Denisowaty, a ze mną jest.
Kusinio.
No i gramy sobie w Mope.io. Dobra. No.
Ja się nazywam Kusinio. Zaczynam już. Jestem myszą.
Dobra. No to co bierzemy?
Mysz.
Okej, i później na Arktykę.
No na Arktykę właśnie nie.
Okej, no to wchodzimy.
Odsłoń mnie.
Co?
Słoń mnie. Dobra, odpuścił.
A spotykamy się na lewym górnym rogu.
Lewym, dobra. Nie pasuje.
No i...
Ale lwie, proszę, nie. Poczekaj chwilę, bo powera mam.
Okej.
To takiego mocnego powera jestem myszkiem już.
Ja już jestem rebitem.
A mnie jakiś smok jest obok mnie. Jestem świnią teraz.
Aha.
Bo teraz mam powera na maksie po prostu.
O, jesteś!
Nie zachowuję.
Siema. Siema.
O, elo. Nie, nie wiem cię, przepraszam, przepraszam, Nani.
Uciek! Uważaj, bo woda... O nie.
Sorry.
Dobra, spoko.
Chciałam po prostu się wziąć.
Dobra, spoko.
Bo jestem już jeleniem.
A ja jestem blisko tutaj.
A ja został zjedzony, jestem już kretem.
Widzę, że tutaj gepard cię zjadł.
Ten. Słoń mnie zjadł.
Tutaj nie... Dobra, nieważne.
No, a nie, jestem no, kretem. To lewy górny róg.
Dobra, ja już jestem.
Ja jeszcze nie jestem.
Spoko, ja już jestem świnią.
Świnią jestem.
Jeżeli wam się podoba taka forma gry z kolegami, to piszcie i lajkujcie, to wtedy będzie więcej.
Dobra. Nie. Nie zjedzcie mnie, please. Dobra, opuścili. Ty jesteś świnią?
Nie, ja już jestem jeleniem, bo tutaj jest kryształek.
Ale sobie nie jemy, dobra?
Dobra.
Dobra.
Kusinio, chodź.
Chyba, że... O, elo, ej!
Tu, oj, sorry. Tutaj, tutaj chodź.
Jemy, bierzemy. Słoń!
A misiek mnie je.
A ten słoń chyba właśnie nie zjadł. Dobra, jestem już jeleniem.
Dobra, zjadł mnie misiek.
I w ogóle to jeżeli będziesz już miał prawie level, to przestań się levelować.
O kurde, piratem jestem.
Co?
Piratem jestem.
Okej. Jeśli już...
No ja w lawie się urodziłem.
Aha.
Fajnie. Teraz płonę. I na lewy górny róg.
Tak, już jestem prawie... Dobra, ja już jestem reniferem prawie. Chyba reniferem, no tak. Dobra, zjedli mnie.
O, ja właśnie jestem już w lewym górnym rogu.
No to idź na Arktykę i tam się leveluj.
Dobra.
No.
Będę się lewy rogu już. O, dużo jedzenia tam, dobra.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja jestem na dole.
Nie jedzą.
Prawie samym.
Oni jedzą. Jedli. Świnią jestem.
No to wiem, ale jakim jesteś zwierzęciem?
No świnią właśnie.
Aha, to ci chodziło.
Ej, no. Nie, smok. Dobra, uciekłem. I na lewy górny róg.
Tak.
No. To jest już.
Jesteś już?
No.
Ja też już prawie jestem.
Ale na maksa na lewy górny róg.
Na razie nie. Na razie bądź na Arktyce i tam leveluj się.
Dobra, bo ja mam jeszcze trochę do drewna.
Ja też
Dobra, jestem foką.
Jesteś foką?
No.
Ja jestem reniferem. Dobra, no to idź na lewy górny róg.
Na maksa.
Tak. Ja tam też idę.
No nie dzielę, nie.
I jestem.
Jesteś już?
No.
A tam jest jak... Nie!
Zjada cię. Jakiś growl. Teraz mnie zjada.
Uciekaj! Uciekaj!
Uciekam, nie zjada. Shit.
A on może cię zjeść?
Nie wiem.
Chyba nie.
Tak. No.
A on jest otoczony czerwienią?
Co?
On jest otoczony czerwienią?
Nie.
Ugryź mnie. Albo i nie.
Zamknij.
Poczekaj, ja mu ugryzę ogon.
Ja mu gry.